Witajcie w zaczarowanym domku Zariny. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie bajki Basia i przegrywanie. Wczesnym latem Janek wyjechał z Antkiem i stryjem Michałem w góry, a Basia miała spędzić tydzień nad jeziorem z babcią Marianną i dziadkiem Rysiem. Zaprosiliśmy też Lulę, żebyś nie nudziła się ze staruszkami, powiedział dziadek i zarechotał. Zupełnie jakby to był jakiś dowcip. Basia nie bardzo wiedziała, co go tak rozbawiło. Przecież dziadek wcale nie był stary, a z Lulą nieraz zdarzało jej się okropnie wynudzić. Wynajęty od znajomych domek nad jeziorem wyglądał jak drewniany namiot albo tycia piramida. Babcia z dziadkiem zajęli pokój na dole. Basia z Lulą do swojej sypialni musiały wdrapać się po wąskich schodach. Nie chcę tu spać, oświadczyła Lula na widok spadzistego dachu i dwóch materacy położonych wprost na drewnianej podłodze. Zaklepuję, zawołała Basia i wczołgała się na materac leżący pod małym, uchylnym oknem. Podobało jej się, że widzi tuż nad sobą niebo i gałęzie sosny i że skośny dach zmusza je do chodzenia na czworaka. Jesteśmy jak niedźwiadki w jaskini, szepnęła i spojrzała na miśka z dziśka. Wyglądał na zadowolonego. Lula chodziła obrażona całe przedpołudnie. Pomogła w rozpakowywaniu rzeczy, uparcie twierdziła jednak, że nie zamierza postawić nogi na poddaszu. Nie mówiąc już o spaniu tam i chodzeniu po stromych schodach do toalety. No i całkiem przestała się odzywać, kiedy dziadek powiedział, że w razie czego może skorzystać z nocnika. Basia usiłowała ją pocieszyć. Zagrajmy w papier, nożyce i kamień. Jeśli wygrasz, będziesz spać na moim materacu, zaproponowała Basia i na trzy, cztery wyciągnęła przed siebie mocno zaciśniętą piąstkę. Ale Lula udawała, że nie słyszy. Rozpogodziła się dopiero w porze obiadu, gdy okazało się, że babcia robi gofry. Dziadek wystawił stół na zadaszony taras, żeby mieli widok na drzewa. Gofry były przepyszne. Basia zjadła sześć i ledwo mogła się ruszać. A ponieważ zaczęło padać i nie było sensu iść nad jezioro, babcia spytała. To może w coś zagramy?
Dziadek zatarł ręce z radości. W ciągu roku regularnie chodził do znajomych na brydża i urządzał z babcią turnieje planszówek. Na wyjazd z wnuczkami spakował całą torbę gier. Pamiętajcie, że liczy się sama przyjemność grania, a nie to, kto zwycięży, powiedziała babcia. Basia już to słyszała. Ostatnio twierdził tak tata, a kiedy potem mama ograła go w Scrabble, oznajmił, że to jego ostatni raz, bo ile można przegrywać? Hmm? To od czego zaczniemy? Zapytał dziadek. Karty, kości, gra planszowa? Basia chciała zagrać w Makao, a babcia w kości. Może zgadywanie wyrazów? Zaproponowała Lula. Były to pierwsze słowa, jakie wypowiedziała od chwili, gdy zobaczyła poddasze, więc dziadkowie zgodzili się na jej propozycję. Basia uważała, że to jest niesprawiedliwe, ale wolała już zadowoloną Lulę od niezadowolonej Luli, a w Makao mogli przecież zagrać potem, więc nic nie powiedziała. Grę zaczynała babcia. Macie dwadzieścia pytań, żeby odgadnąć, co lub kogo mam na myśli, przypomniała. Czy to jest zwierzę? Zapytała Basia. I od razu dodała. Czy to jest misiek z dzisiek? Babcia na oba pytania odpowiedziała przecząco. Czy to jest człowiek? Spytała Lula. Zgadła. Babcia rzeczywiście myślała o człowieku. Mm, czy ten człowiek ma brodę? Zainteresował się dziadek, drapiąc w zadumie szczecinę na policzkach. Nie, zaprzeczyła babcia. Czy to jest dziewczyna? Zadała pytanie Lula. I znowu zgadła. Basi wcale się to nie podobało. Co to za przyjemność, jak inni ciągle zgadują, a ona wcale? Czy to jestem ja? Wyszeptała Lula z przejęciem. No i okazało się, że wygrała. Teraz ja zamyślam, zawołała Basia, zanim rozpromieniona Lula zdążyła cokolwiek powiedzieć. Już ona im pokaże, jak się zamyśla niezgadywalne rzeczy. Czy to jesteś ty? Spytała Lula. No i trafiła. Za pierwszym razem. Basia zerwała się z krzesła i wybiegła na deszcz. Skoro Lula mogła najpierw się nie odzywać, a potem wszystko wygrać, to ona może się zaziębić. A co? Na zewnątrz jednak wcale nie było zimno. Ciepłe krople spadły Basi na włosy i nos.
Jestem sama, samiutka i nikt mnie nie rozumie, myślała Basia, specjalnie wdeptując w kałużę. Dopiero po chwili zauważyła babcię, która wyszła za nią na mokrą trawę.
Zaraz zaczniecie rosnąć od tej wilgoci.
Rzucił dziadek spod daszku.
Jak grzyby.
Basia zachichotała. Babcia rzeczywiście wyglądała trochę jak pieczarka. Bardzo miła i uśmiechnięta. No, ciekawe, czy naprawdę urośnie? Basia wzięła babcię za rękę i razem wróciły jednak do stołu.
Co powiecie na Makao?
Spytał dziadek i zaczął tasować karty. W jego dłoniach małe kartoniki śmigały jak zaczarowane. Rach, ciach, ciach, rach, ciach, ciach, wydawały charakterystyczny odgłos. Kiedy Basia próbowała tasować, hmm, karty wcale nie chciały jej słuchać. Wypadały z talii lub całkiem się rozsypywały, a niektóre miały potem brzydko pozaginane rogi. Wtedy babcia pocieszała ją, że to jest kwestia wprawy i wielkości rąk. Wystarczy, że trochę podrośniesz, a na pewno będziesz doskonałą tasowaczką, mówiła. Basia co jakiś czas sprawdzała, czy dłonie już jej urosły. A póki tak się nie stało, podziwiała tasowanie dziadka. Małe ręce przeszkadzały jej też trochę w trzymaniu wachlarzyka z kart, ale gdy miała ich zbyt dużo, kiedy nie miała ich zbyt dużo, to jakoś sobie radziła. Rozgrywka w Makao zaczęła się dla niej nie najgorzej, bo miała trójkę pik. Dzięki czemu Lula musiała dobrać trzy karty. Basia uśmiechnęła się szeroko i podskoczyła z przejęcia na krześle. Chwilę później sama musiała dobrać dwie karty, bo babcia podłożyła jej dwójkę. Co za niesprawiedliwość! Dlaczego kładziesz piątkę na damę? Spytała Lula. Piątka idzie na wszystko, oświadczyła Basia. Wcale nie, zaprzeczyła Lula. Wcale tak, zdenerwowała się Basia. Spór rozstrzygnął dziadek, który powiedział, że mogą się umówić na piątkę kładzioną na wszystko, skoro Basia zna taką zasadę, od dawna. Ach, Lula skrzywiła się lekko, ale nie zaprotestowała i gra potoczyła się dalej. Tym razem to dziadek nie miał szczęścia, cały czas przegrywał. I chociaż miało chodzić przecież o samą przyjemność grania, wcale nie wyglądał na zadowolonego. Babcia z kolei miała doskonałe karty i po każdej wygranej wznosiła triumfalny okrzyk Jest!
To nie jest bardzo mądra gra,
mruknął dziadek.
Wszystko zależy w niej od szczęścia, a nie od myślenia.
Przegrywanie jest trudną sztuką, zauważyła babcia.
Ha, łatwo jest wygrywać, kiedy się kantuje,
rzucił dziadek.
Nie podmieniłaś przypadkiem karty w czasie rozdawania?
Podmieniłam? Ja? Babcia prawie zaniemówiła z wrażenia. Basia z Lulą przysłuchiwały im się w milczeniu. Potem wstały od stołu i wyszły na zewnątrz. Przestało padać i popołudniowe słońce rzucało złoty blask na pnie sosen. Zagramy w berka? Spytała Basia. Lula skinęła głową. Nie powiedziała, że to gra dla maluchów ani nic w tym rodzaju. Biegały po kałużach dobrą chwilę, a kiedy przystanęły na tarasie, zobaczyły, że dziadek i babcia w całkowitej zgodzie patrzą sobie w oczy. Kto nie ma szczęścia w kartach, ten ma szczęście w miłości, stwierdziła babcia i pocałowała dziadka w wąsy. Basia spojrzała na Lulę. Była ciekawa, czy ona też nic z tego nie rozumie.
O, tu jesteście, dziewczynki,
powiedział dziadek.
Może partyjkę kości?
Kiedy zapadł wieczór, Lula wdrapała się jednak na poddasze. Chcesz spać pod okienkiem? Spytała Basia. Miała nadzieję, że Lula powie nie i tak właśnie się stało. Położyły się blisko siebie i wsłuchiwały w szum wiatru za oknem. Dziadek nie umie przegrywać, szepnęła Lula w ciemnościach. Basia zachichotała. W tej chwili bardzo się cieszyła, że jest razem z kuzynką. Pomyślała, że ona sama też nie przepada za przegrywaniem. Za to wygrywanie było całkiem przyjemne. Tylko jak to się miało do tego, co mówili dorośli, że nie warto przejmować się przegrywaniem, a wygrana się nie liczy? Skrzyp, skrzyp. Ktoś wchodził po drewnianych schodach. Basia złapała Lulę za rękę. Kto się do nich skrada? Czyżby prawdziwy niedźwiedź? Zacisnęła powieki.
Przytulnie tu u was!
Rozległ się głos dziadka. Po chwili on sam wgramolił się na górę i przycupnął przy materacu.
Czy da się grać bez przegrywania i wygrywania? Spytała go Basia.
O, zależy w co,
odpowiedział dziadek.
E, w sportach zawodowych wygrana ma znaczenie. W turniejach brydżowych, w szachach też. Jednak nawet w nich chodzi o coś więcej. Grając, dowiadujemy się czegoś o sobie, ćwiczymy ciało, umysł, uczymy się, jak współpracować z innymi albo jak radzić sobie z porażkami. A kiedy gra się tak jak my, dla przyjemności, najważniejsze jest robienie czegoś razem.
Nie da się razem wygrać ani razem przegrać, zauważyła Lula.
To prawda, potwierdził dziadek. Dlatego tak ważne jest, żeby tych, którzy przegrali, nie zostawiać samych i nigdy, przenigdy nie cieszyć się z ich przegranej. Zwłaszcza, że każdy czasem przegrywa. Każdemu może coś yy, nie udać się, czy pójść gorzej. I nie tylko w grze, ale też w życiu. I to nic nie szkodzi. Na przegranych możemy się wiele nauczyć, na przykład tego, jak radzić sobie z tymi trudnymi uczuciami. Albo jak mimo wszystko cieszyć się wspólnym działaniem, a może nawet, że zwyciężył ktoś nam bliski.
Cieszyłeś się, jak wygrała babcia? Zainteresowała się Basia.
Dziadek się roześmiał. Ho, ho, no to nie jest zawsze łatwe. Bywa, że przegrana mnie złości, albo e, budzi smutek, albo żal. Zdarza się też, że po prostu zapominam, że to gra, że to nic poważnego i ponosi mnie chęć wygranej. Wolałbym jednak już chyba zawsze przegrywać, niż unieszczęśliwiać babcię.
Słyszałam to! Zawołała babcia z dołu, a dziadek znowu się roześmiał.
Wygrywać też trzeba umieć, powiedział. Nie jest dobrze, kiedy się też triumfuje za bardzo.
Jak babcia, upewniła się Lula. Słyszałam to! Zawołała babcia po raz drugi.
Bo wtedy nie myśli się o tym, jak czują się ty, ci, którzy przegrali, dokończył dziadek.
Skrzyp, skrzyp. I na poddasze wdrapała się też babcia. Usiadła obok dziadka i wzięła go za rękę. I przegrywanie, i wygrywanie bywa często wyzwaniem, powiedziała. I nie tylko dla dzieci.
Nikt nie jest idealny, a dorośli czasem rywalizują ze sobą nawet wtedy, gdy wydaje im się, że tego nie robią. I nie ma w tym niczego złego, jeśli jest się uważnym na uczucia innych, bo gra, nawet gdy jest zabawą, może wywołać silne emocje, a w pędzie do zwycięstwa łatwo zapomnieć, że nie tylko my się liczymy. Ach, Basia westchnęła. Tyle spraw w życiu było skomplikowanych. Na przykład te słodycze. Pyszne, chociaż szkodliwe. A teraz jeszcze granie. Jutro możemy zagrać w tasiemca, zaproponowała Lula. W tej grze każdy rysuje na kartce głowę jakiejś postaci. Zagina kartkę i przekazuje dalej. Potem wszyscy rysują tułów i ręce, znowu zaginają kartki i przekazują dalej. Po narysowaniu stóp rozwija się kartki i ogląda narysowane stwory. To gra, w której nie ma przegranych. Basia nie dosłyszała ostatnich słów, bo zasnęła, ukołysana cichym głosem kuzynki i rozmową domu z wiatrem. Następnego dnia nie padało i było wystarczająco ciepło, żeby pójść po śniadaniu nad jezioro.
Ścigamy się, kto pierwszy dobiegnie do wody?
Spytał dziadek. A może pobiegniemy razem? Odpowiedziała babcia. Wzięli się za ręce i całą czwórką pognali w stronę jeziora. Woda była chłodna, ale bardzo przyjemna. Nawet Lula nie narzekała, że zmoczyła sobie włosy. Basia skakała w płytkiej wodzie, rozchlapując wodne kropelki. Grała sama ze sobą w najdłuższe żabkowe skoki. I nie obchodziło jej, czy wygra, czy przegra, i było jej z tym bardzo dobrze.